Państwa, sobota. Jesteśmy u kolegi, bo to przyjechałem po drzewo akurat. Tu trzyma sobie parę winerków, parę widynków. Tak, tutaj mają taką wolierkę, widać. Bardzo fajnie. Tu se latają.
Teraz sypiemy im rzepaczki, to zaraz.
Zaraz tu im rzepaczku trochę sypnie. Tutaj troszeczkę zaraz tu otworzę, nie wiem jak on tu otwiera. Żeby nic nie wyleciało, bo tu mocno jastrząb panowie bije. To werfle też masz, tak? Czarne.
No, wejfów czarnych mam 3 pary.
Trzy pary masz?
Tak.
Trzy pary mój werfelków ma białych. On sobie ładnie podsypuje. Trochę przybliżyli.
Czarnych muszę wymienić, bo została mi para gnieździaków, samiec i samica, muszę kupić czarnych.
No tak, no to trzeba zmienić tą, tak?
No, no, albo samca kupić, albo samicę. O to
A te białe się werfle to para masz?
dwie pary mam.
A dwie pary. A jo, bo tu są jeszcze na tej.
No,
Nie, to są winery, zobacz.
tak. Tu, tam gdzieś samiczka i samczyk. O, samiczka tam jest, patrz. Przy tamtym karmniku, a samczyk gdzieś tam lata.
To jeszcze żółte werfelki, czarne tam widynki.
O, zobacz, tu jest ten ładny samczyk widynek, o ten tutaj na krótszym dziobie, widzisz? Też do wydania.
A ten?
No ten samiec żółty, o. I ten czerwony.
To już nie zmieniasz krwi, czy co?
Nie, to już za dużo mam, Bolu.
A, za dużo będzie, nie?
No, za dużo ich. No.
A krymków masz co?
Samczyka tylko.
To samiczkę musisz
Samicę zabił.
To do wydania go masz, czy...
Nie, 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 nie.
Nie, <laughs> nie.
Ja kupię.
Ja samiczkę jedną uchowałem, taką.
No.
Po tej, no taka nie wyszła, taka jak ta samiczka, co kupiłem ją w tym.
No, nie, nie, Boluś, nie, nie. Ja chcę krymków kupić jeszcze. Samicę i...
Trochę się boją, bo mnie nie znają.
No.
Jutro mieliśmy jechać na tą starą kościelną, teraz to zmieniają nam plany. Na Nasielsk, tak?
No.
Troszeczkę jesteśmy niezadowoleni. A tutaj, bo tutaj jest ile na ten Nasielsk?
240, 250.
230. No to tam niby tam o stówę prawie mniej, tak?
Tak, więcej, no.
Dlatego nie może tego.
A chuj tam.
A może, ale my tam się wybierzemy. Nie tą okazją, to następną.
No, to chodzi.
Także gołąbki ładne, o, kolega tutaj trzyma, wiadomo, teraz jesień nie puszcza, bo tutaj jest przy lesie, tutaj takie jastrzębie biją, że to coś niemożliwe. Ale puszcza łyseczki tutaj są obok, też ma ładnie porobione.
A tu jak widzicie, tu są same lasy, nie? O, także to jastrzębi to jest tyle, co... No, a u mnie też bije cały czas. A tu ma, tak to jedni mówią te białogłówki, wajskopy, łyski. Zależy komu jak tam, w każdej miejscowości tam inaczej mówią. Tu ile ich masz par?
20.
Tutaj ma 20 par. I to podkładasz, tak?
Tak.
I tu pod nie?
No. A muszę zakonnika kupić żółtego albo...
Ma ładne kolory, ma i widać o żółte, siwe są ładne, czarne, czerwone.
Ile jajek powyrzucałem, bolu.
Tutaj każdy kolor masz, nie?
Tak, każdy kolor mam. I grochowe mam.
Każdy widzę kolor.
Najładniejsza, najwierniejsza para to jest tam w rogu. Tamta grochowa z tamtym siwym.
Tutaj też.
Tak, tak, tam w rogu. O, o.
Ta taka, co ma łapcie, ten taki większy.
Tak, tak. Te wychowali mi w tym roku wychowali mi 8 wejfrów.
8 wejfrów.
Tak, ta para łysków wychowała mi 8 wejfrów.
O to mamki dobre.
No i te siwki. O, te siwki to...
To ja od ciebie mam jedną siwą.
No, no masz, po nich masz właśnie.
Mam od ciebie jedną siwą.
No.
Tu jeszcze sobie, tu jeszcze siedzą sobie pod tym ładnie.
Te siwki też ładnie chowają. No.
Te tutaj Irek puszcza, mówi jak tak, no wali jastrząb, ale ten nieraz
Tu mam ładnego wejferka, samczyka siwego, młodego.
młody jeszcze
No.
tam sobie siedzi. Także ma tych białogłówek dużo.
Potem posprzątam już tutaj. No.
Tutaj jeszcze zobaczymy trochę z zewnątrz.
Co dziadostwo tu wydałem.
<laughs> Mówi, co dziadostwo gorsze to powydawał, tak każdy.
Sprzedałem czy coś.
Także jutro się spotykamy na targu, najprawdopodobniej w Nasielsku. Nie wiem, czy oni coś nie pozmieniają, bo to z nimi to jest masakra z tymi naszymi kolegami.
Zakonnika muszę kupić.
Zakonnika?
No, bo mam żółtą samicę. Widzisz, o, jest żółta samica.
A jest żółta samiczka, no zakonniczka, jest, jest.
No fajna, taka miła. Muszę kupić taką.
A to już tych zakonników, to ja, no ja bym tak sobie skwarkę też taki.
No, fajna taka, no, miła.
O, a tutaj jest zakonniczka żółta. Tu sobie chodzą po tym.
Nabił mi teraz widymkę czerwoną.
Jastrząb.
No.
Także pozdrawiamy wszystkich serdecznie. I jutro coś nagramy na targu w Nasielsku. Także do zobaczenia.